Witajcie, wracamy do naszych vlogów. Szykuje się kolejna podróż. Jesteśmy w Elblągu na dworcu. Czekamy na pociąg. Jedziemy najpierw do Katowic na lotnisko. Po drodze mamy przesiadkę w Tczewie, z Tczewa już bezpośrednio sypialnym do Katowic. No i skąd do Katowic? Lecimy do Dubaju. W Dubaju mamy przesiadkę i lecimy do Omanu, a dokładniej do Muscatu. Muscat, piękna miejscowość nad Zatoką Perską, stolica Omanu. Zobaczymy. Czyli trzeci raz w tym roku ruszamy do Azji. Już jesteśmy na lotnisku. Czekamy na nasz lot do Dubaju. 12:35 startujemy. Odprawa przebiegła w miarę ok. Wyłączyliśmy internet, gdyż kupujemy kartę SIM na miejscu. No i czeka nas prawie 6 godzin lotu. Odezwiemy się, jak już będziemy na miejscu. Później przesiadka do Omanu. Witajcie, kolejny dzień. Jesteśmy w Dubaju, mamy mały transfer. I mieliśmy jeden nocleg w hoteliku Premier Inn. Bardzo ładny, bardzo czysty, dobre jedzenie. No niestety nie nagraliśmy wam nic wcześniej, byliśmy tak zmęczeni. Przez praktycznie godzinę chodziliśmy po różnych zaułkach, szukaliśmy hotelu. A okazuje się, że lotnisko jest tu, a hotel jest tu. A chcąc iść pieszo, to jest około 2-3 km, więc no, troszeczkę się nachodziliśmy. Byliśmy o 2 w nocy tutaj, więc nie mieliśmy siły już nic nagrywać. Jest fajnie, jest cieplutko. No to jest bardzo fajne uczucie w grudniu móc znowu założyć japonki i krótką koszulkę. Także czekamy na transfer. Gdzieś tu za chwilę będzie nasz autobus bezpośrednio na drugi terminal.
Ciekawostek?
Teraz będziemy lecieli linią Salam Air do Mascatu.
A z ciekawostek złapaliśmy fajny autobus. Adam znalazł od razu z lotniska, gdzie taksówka do centrum, bo kosztowała około 300 zł. To my zapłaciliśmy za autobus.
No dwa razy po 6 dirhamów.
Więc fajny transport znaleźliśmy. No trochę długo jechaliśmy, bo prawie 2 godziny, 2,5.
No 2,5 w sumie i z godzinę chodziliśmy piechotą jeszcze.
Tak, więc trochę zobaczyliśmy Dubaj nocą, obrzeże Dubaju nocą.
No i teraz co? Lecimy dalej.
Tak, lecimy teraz do Omanu. Trochę czeka nas wielka niewiadoma. Nie wiemy, czy zabierzemy się z naszymi bagażami. Nie wiemy, jak nasza wiza, bo tak troszeczkę to wszystko było takie mało czytelne. No ale zobaczymy na miejscu. Odezwiemy się później. Drodzy, jesteśmy już na lotnisku w Dubaju. Czekamy na lot do Muscatu. Teraz sobie chodzimy po sklepach bezcłowych. Zobaczcie, jakie ładne perfumki. Typowo, typowo arabskie rzeczy. Ceny są w miarę przyzwoite. Myślałem, że jak na Dubaj będzie dużo, dużo drożej. No niektóre naprawdę bardzo ładne. Dla samej buteleczki warto kupić. Co tu jeszcze mamy? Regionalne rzeczy. Wielbłądy, osiołki. Regionalne stroje. Abaje. Podobną lampę kupiłem w Katarze w mniejszej wersji. No piękne rzeczy. Mini szisze. Bardzo, bardzo ciekawe. Także zostało nam około godzinki do lotu. No i sam lot będzie trwał również tam około godzina i 5 minut. Takie piękne łyżeczki. No. I co? I będziemy około godziny 11 już w Maskacie. Co to jest? Długopisy. I jedziemy się zameldować. No i chyba dzisiaj czas na plażowanie. Zobaczymy, jak to wszystko minie. Jeszcze ciekawy jestem, jak nasza wiza zadziała. Pierwszy raz załatwiałem wizę do Omanu online. I zobaczymy, czy się udało. No niby wszystko zapłacone, niby dostałem jakiś wydruk, pokwitowanie, ale no sam mam wątpliwości, bo niewiele zrozumiem z tego, co dostałem. Idziemy teraz, wypijemy kawkę. Daniel został W poczekalni, a ja sobie spaceruję w poszukiwaniu czegoś słodkiego, jakiejś dobrej kawy. Podobno bardzo dobre są tutaj słodycze. Można kupić wyroby czekoladowe z mleka wielbłądziego. Widać tutaj daktyle różnego rodzaju. Ktoś powiedział, że w Dubaju nie poczujemy świąt, a tak naprawdę co chwilę widzieliśmy choinki, widzieliśmy różne reniferki, różne przystrojone ulice, mnóstwo świecidełek. Także no Dubaj jest mimo innego wyznania przygotowany na święta. I jeszcze taka krótka informacja o bardzo dużej życzliwości tutaj wszystkich dookoła. Wysiedliśmy w nocy na lotnisku, mieliśmy problem w ogóle z zakupem biletów miejskich, gdyż automat nie przyjmował naszych pieniążków. W ogóle wszystko nam wyrzucało. No i po prostu kierowca <laughs> nawet kosztem opóźnienia autobusu nam pomógł. Skierował mnie gdzieś dalej. Wszystko mi wytłumaczył, co gdzie mam kupić. Kupiłem te karty. Później zapytał jeszcze, dokąd jedziemy. Krzyczał przez cały autobus, gdzie mamy wysiąść. Także naprawdę jeszcze się na koniec z nami pożegnał. Wszyscy bardzo, bardzo pomocni. Aż jestem w szoku. Czuć tą życzliwość wobec turystów. O, widzę, tutaj są ten daktyla w środku z migdałem i oblewana czekoladą. Ktoś ze znajomych mi polecał właśnie. Będziemy wracali. To chyba zakupimy troszeczkę słodyczy, bo naprawdę są dość ciekawe. Na razie na tyle. Odezwiemy się chyba już dopiero z Maskatu. Dojechaliśmy, jesteśmy w Muskacie po długiej podróży z Dubaju. Zobaczcie nasz pokój. Później wam pokażemy, jak wygląda dół. No jest to taki troszeczkę styl kolonialny. Ładnie.
Adam przegiął tym razem po prostu.
Ładnie, ładnie. Jesteśmy tam w takim troszeczkę uboczu, aczkolwiek bardzo blisko jest Mutrah Souk, czyli ten główny rynek, główna plaża, taki deptak, promenada. No zobaczymy, zobaczymy. Ładnie pachnie, jest czysto, takie zapachy arabskie. No zobaczmy jeszcze łazienkę. No łazienka nic specjalnego. Szafa chyba z sejfem. Szlafroczki. No pięknie, piękna łazienka. Piękne drzwi do łazienki, bo łazienka to taka sobie. Mamy klimatyzację, to jest najważniejsze, jest około 27 stopni. Już nam jest trochę gorąco, ale to nic.
Słuchajcie, już się ogarnęliśmy. Idziemy zwiedzać. Tak wygląda hotelik, gdzie się zatrzymaliśmy. W Muskacie. I idziemy na Stare Miasto. Tak wygląda wejście z hotelu. Na wprost już widać morze. Dookoła są góry. Postaramy się pójść na promenadę, na główny deptak. Zobaczymy, czy nam się uda. Jeszcze tylko w sumie może zapytam pani, którędy lepiej iść. Daniel już na letnio ubrany. No i powoli idziemy na Stare Miasto do Mutraf. Zerknijcie na krajobraz. Mamy meczet z jednej strony, fontanna, droga i meczet z drugiej strony. Tak jakby się ktoś zastanawiał, do którego wejść, to ma zagwozdkę. Pogoda nam ogólnie dopisuje. Trochę się obawiam, że dość szybko się tutaj robi ciemno. No bo w sumie tutaj też jest zima. No zobaczymy. Na razie idziemy zwiedzać. Krótki pobyt w Omanie. W sumie jesteśmy, no 2 dni. Dzisiaj trochę pochodzimy po Mutrach. Jutro sobie pojedziemy do wielkiego meczetu Sułtana Kubusa. No i pojutrze troszeczkę później się wymeldujemy, więc może pojutrze też coś wymyślimy. Jeszcze nie wiem co.
Jak zwykle udało nam się fajnie załatwić transport. Hotelowa taksówka, hotelowy samochód kosztowałby nas 120 zł, bo tak pisali do Adama, czy nie chcemy, żeby po nas tak wyjechać, a nam się udało dojechać za ile?
Czy mogłem zamówić po prostu transfer. Za 14 zł chyba? Tak, za 14 zł, dwoma autobusami.
No, za 14 zł, więc
No jeszcze szukaliśmy kantoru, trochę nam zeszło czasu, ale udało się wszystko. Krążą opinie po internecie, że w Muskacie no nie ma komunikacji miejskiej, że jest albo widmo, albo w ogóle jej nie ma. No to jest nieprawda.
nie odczuliśmy tego w ogóle.
Wychodząc z lotniska od razu po lewej stronie, nie patrzcie na taksówkarzy, jest stanowisko chyba A1. A1 i tam podjeżdżają busy. Bus ze stanowiska A1, B1 jedzie do centrum.
Tak.
1B albo B1 w każdym razie. No i później z centrum Rawi Bus Station można czwórką, autobusem 4 dostać się do Mutrah.
Bardzo przyjaźni, bardzo pomocni, nie ma problemu, żeby pomogli, jeżeli ktoś ma jakiś problem, więc bezproblemowo jest. Zobaczcie, jak tu jest ładnie.
Na pierwszy rzut oka ogólnie Oman wydaje nam się troszkę tańszy. Jak widzieliśmy kartę restauracji, no to typowa sałatka tabula chyba kosztowała 8 zł.
Tak, sałatka tabula 8
Zupy koło 8-9 zł. No najdroższa sałatka chyba była po 15 zł.
z falafelem.
Tak. No i potrawy no w granicach też 15 zł, więc no nie jest tak jakoś strasznie drogo.
Kochani, dotarliśmy, właśnie to jest to miejsce. Miejsce, jak wpiszecie Oman, jak wpiszecie Muscat w Google, to zobaczycie właśnie tą zatokę. Jest to zatoka jaka?
To jest Zatoka Omańska, tu się mniej więcej zaczyna. Jest Zatoka Perska, Zatoka Omańska i dalej jest Morze Arabskie.
Jesteśmy właśnie przy wejściu na Mutrah Suk, na bazar. Zaraz zobaczymy, co tutaj też się sprzedaje, jakie są rękodzieła i co można też zjeść.
Byliśmy na Suk Waqif, na głównym targu. W ogóle widzę, że chyba trochę okrążyliśmy, bo tu jest ten zamek na górze.
Myślisz, że to tu?
Mhm. Wszędzie stragany. Miasteczko budzi się do życia. Ogólnie był
Było jak wszędzie.
moment, że byliśmy na ulicach sami. Ludzie praktycznie nie chodzą piechotą, po prostu wszyscy jeżdżą. Ale wszystko można kupić. Wszędzie jest informacja, zakaz palenia, a wszędzie czuć sziszę. Wszędzie palą sziszę. No, widać tradycyjne stroje. Wszyscy są tutaj naprawdę ortodoksyjni. Ortodoksyjni to może nie w tym ujęciu, ale widać, że są tacy naprawdę przestrzegający zwyczajów. No my bardzo się wyróżniamy, wedle tego jesteśmy no dość egzotyczni. I to my tutaj <laughs> jesteśmy egzotyczni, egzotyczni turyści. Tutaj widać sobie miejscowi usiądą, porozmawiają, grają w karty. Widać przeróżne sklepiki. Tu widać nawet
Gucci, Balenciagi i inne rzeczy.
piękne rzeczy, piękne. Widać jest suk, czyli ten główny rynek. I od razu jest przy tym meczet. Zobaczmy, co tutaj można kupić. Jest i biżuteria, jest podobno jest dość tanie złoto tutaj. No jeszcze nie mieliśmy okazji sprawdzić. Są bardzo dobre i w miarę tanie perfumy. No mają specyficzne aromaty, specyficzne nuty zapachowe.
Kadzidła, tak, kadzidło, mirra, bo to czuć od razu.
Tak, takie, no czuć, że są to orientalne takie. To nie są nasze takie europejskie zapachy. I na razie tyle. Idziemy szukać ogólnie coś zjeść. Chcielibyśmy. Tradycyjnie. Szukamy restauracyjki.
Właśnie zrobiliśmy drobne zakupy, wychodzimy, już się ściemniło troszeczkę i lecą modły, zobaczcie.